W temperaturze poniżej zera olej czy płyn chłodzący zmieniają swoje właściwości. Im zimniej, tym różnica jest większa, co może doprowadzić do awarii silnika.
If you just take these and take a look at them indoors,
Zobacz, jak zachowuje się w cieple. Ale nie tylko płyny zmieniają właściwości w niskich temperaturach. Amortyzatory, paski klinowe, przewody paliwowe i elektryczne, a nawet buty zachowują się zupełnie inaczej.
All right, let's go take a look outside and let's see what actually happens.
Chodźmy na zewnątrz i zobaczmy, co się z nimi stanie.
Okay.
Dziś jest prawie minus 30, ale temperatura potrafi spaść poniżej 50 stopni. Wszystkie maszyny i broń podaje się więc bardzo surowym testom.
To test the extreme temperatures, you need an extreme machine.
Aby dokonywać próby w niezwykłych temperaturach, trzeba niezwykłych
What am I looking at here?
you're looking at a cold chamber.
maszyn.
This cold chamber is actually developed so that we can put rocket pods into it.
Co to jest? Komora chłodnicza, której używamy do testowania rakiet.
We can set a whole pod of rockets in at one time and condition the rounds.
Mieści się w niej cała załadowana wyrzutnia.
Now, what temperature are you looking at here?
Ile jest w środku? Minus 53 stopnie Fahrenheita, czyli minus 47 Celsjusza.
Minus 53. All right, let's take it through it. Let's see what we got.
Okay.
To sprawdźmy.
There's an awfully big, very cold vampire in there. And that's a place I'd rather not be. All right.
Here's a couple of the fuel hoses, and if you just listen to these, you can just hear the difference.
Ah, that sucks.
And that's what happens.
<laughs> Oh, my day is over.
<laughs>
Everything's ruined. Now you're stuck out there in the middle of nowhere, right?
And you've got a fuel leak.
And you got a fuel leak.
Yeah, you've got a problem.
Great. Can't touch it.
That's right, because what happens when fuel gets on your clothing and hands?
A co się stanie, gdy paliwo pocieknie ci na ręce?
Instant frostbite. Absolutely.
Natychmiastowe odmrożenie.
We talked about flexibility of boots and insulation properties.
Mówiliśmy o elastyczności butów i właściwościach izolujących.
If you try to flex the bottom of that boot right now,
Spróbuj zgiąć podeszwę.
That's going to be miserable, huh?
absolutely.
Byłoby kiepsko, co?
The casualties in Korea were unbelievable.
Właśnie. W czasie wojny w Korei mieliśmy bardzo duże straty z powodu zimna.
Just the cold weather injuries.
Nie byliśmy przygotowani na takie warunki.
Our soldiers were very ill-prepared during the Korean War.
And that's what this place is all about, making
I po to są takie miejsca jak to,
Absolutely.
sure we get the best gear to work out here, right?
żeby nasi żołnierze mieli jak najlepszy sprzęt.
That's right. Let's move on to the fluids.
All right.
Sprawdźmy płyny.
Please.
W tych warunkach zamarza nawet niezamarzający płyn do chłodnicy.
And it'll actually clog up your system, and you'll have an overheated car at 30 below.
Coś takiego blokuje system i masz przegrzany silnik przy 35 stopniach poniżej zera. Super!
Remember that, boys and girls, when you're in the Arctic.
Pamiętajcie, że jesteśmy w Arktyce. Jeśli mróz zmienił płyn w ciało stałe, to co stało się z olejem?
All right. Now that looks like honey now.
Gęsty jak miód, prawda?
Yes, it does.
A to olej silnikowy.
That's your motor oil.
That's it right there, huh? I mean, everything has to work so much harder, right?
Czyli wszystko pracuje znacznie ciężej.
All work conducted outdoors in our environment takes an extra effort.
Wszystko, co dzieje się na zewnątrz, wymaga ekstra wysiłku. Jak jest minus 55, wszystko trwa znacznie dłużej.
Everything you plan on is taking much longer than if it was a nice 70-degree day.
But that applies to machine as well, doesn't it?
To dotyczy także maszyn.
Absolutely.
Jasne, maszynom też jest ciężko.
The environment is hard on the machine too.
Ale Stryker jest bardzo wytrzymały. Mimo niezwykle trudnych warunków sprawuje się znakomicie. Sprawdzono działanie systemów hydraulicznych, oporopowrotnika działa, silnika i znacznie, znacznie więcej. Wyniki prowadzonych na Alasce prób dowodzą, że Stryker MGS będzie mógł walczyć w każdych warunkach.
Stryker testing is a world in and of itself.
Testy Strykera były bardzo żmudne.
Having the vehicle out here and being able to put it through its paces in this environment is a truly unique experience.
Sprawdzanie tej maszyny w tych warunkach było niezwykłym doświadczeniem. Dla mnie to najlepsze, co robiliśmy w tym roku.
It's the highlight of this year's testing for me.
And how important is that to you personally, that it's ready to do that job in Arctic environments?
Jak ważne jest to, że pojazd sprawdza się w Arktyce?
No, <laughs> extremely important to me personally.
Cóż, to bardzo ważne.
That makes me feel personally like what I'm doing matters.
To, co tu robimy, ma wielkie znaczenie.
You're protecting soldiers' lives.
Chronimy życie żołnierzy, to sedno sprawy.
That's our bottom line out here.
Strykery MGS zapewniają wyposażonym w nie brygadom wsparcie ogniowe niezbędne do wykonania zadania oraz ochronę żołnierzy. Dobrze jest wiedzieć, że posiadany sprzęt sprawdza się w najtrudniejszych warunkach. Operujący w minusowych temperaturach żołnierze muszą znać sposoby umożliwiające przetrwanie.
Alaska may seem like a winter wonderland, but when you're out here in the wilderness and the temperature drops and the cold winds blow, the only thing you can rely on is yourself, your training, and your gear.
Alaska może się wydawać śnieżnym rajem, ale gdy temperatura spada i zaczyna wiać lodowaty wiatr, jedyne, na czym można polegać, to wyszkolenie oraz sprzęt. Odmrożenia i wyziębienie organizmu to cisi zabójcy żołnierzek od setek lat. Szkoląc się tu, nauczyłem się, że trzeba umieć pokonać strach przed zimnem i być przygotowanym.
In World War II, in 1944 alone, Americans reported 46,000 cases of frostbite.
W czasie II wojny światowej, w samym tylko roku 1944 odmrożeniom uległo 46 tysięcy amerykańskich żołnierzy.
In this environment, you got to stay on your toes or you might lose them.
W takich warunkach trzeba umieć o siebie zadbać, bo inaczej można zginąć. Arktyka to coś więcej niż zimno. To ziąb przenikający wszystko aż do kości.
Some people come directly from the city, never been in the field before, and once they leave, they've slept out in the cold.
Niektórzy przyjeżdżają tutaj prosto z miasta, nigdy nie byli w lesie i gdy prześpią się pod gołym niebem w temperaturze poniżej zera, mówią: teraz sobie poradzimy.
It's below zero, and they can say, we can do it now. And that mental attitude is what gets people through most survival situations.
Właśnie takiej pewności siebie trzeba tu, aby przetrwać. Arktyczny kurs przetrwania, zwany zimnym kursem, odbywa się w bazie lotniczej Eielson w pobliżu Fairbanks. To właśnie tu piloci i personel naziemny uczą się przetrwania w najtrudniejszych warunkach.
Szefem kursu jest starszy sierżant Robert Blanchard.
We teach them everything from how to build shelters, signaling, how to build fires out of the different types of wood you find in the Arctic, and how to get water, catch food, things of that nature.
Uczymy ich wszystkiego. Jak zbudować schronienie, jak sygnalizować, jak rozpalić ogień, jak zdobyć wodę i żywność. A wszystko po to, aby jeśli zdarzy im się przymusowe lądowanie w takiej okolicy, umieli przetrwać i doczekali nadejścia pomocy.
So if they do happen to go down in a bad environment like this, they're able to survive and get rescued.
Pięciodniowe szkolenie odbywa rocznie około 700 osób. To jedyny taki kurs organizowany przez Departament Obrony USA.
What you put in is what you get.
Macie to, co macie.
You guys want to skip a few steps, might make it a little colder tonight.
Jeśli zrobi się zimniej, możecie trochę poskakać, to się rozgrzejecie, pamiętajcie o tym.
So again, adhere to those principles. That's what's going to keep you warm.
Even people that have been up here for years, it just takes one mistake and it can cost you your life or the life of someone with you.
Nawet ci, którzy są tu od lat, mogą popełnić błąd, który będzie kosztował życie ich lub kogoś, kto jest z nimi. Spec od przetrwania Dave Hoffman opowiada o sekretach zimowego wojownika.
So tell me some of the things that are really important just when you're talking about surviving in this environment.
Co jest najważniejsze, gdy chodzi o przetrwanie w warunkach takich jak te?
You've got to understand the environment that you're in.
Trzeba rozumieć środowisko, w którym się jest.
You've got to know the limitations of yourself, the human body, and the equipment that you've got, as well as the training that you've got.
Znać swoje ograniczenia. Ograniczenia ludzkiego ciała oraz posiadanego sprzętu i szkolenia, jakie się przeszło.
You need to have water. You know, water is the drink of life, so to speak.
Trzeba mieć wodę, bo woda to podstawa. Bez niej grozi odmrożenie i wyziębienie.
And without it, it leads to frostbite, hypothermia, and then food.
Potem żywność.
And I list food last because you can go about 30 days without food, especially a guy like me who carried a little extra weight.
Żywność nie jest najważniejsza, bo można się bez niej obyć przez 30 dni.
I can survive for a long time without food.
Szczególnie gość tak szczupły jak ja.
But without water, the elements will kill you in a heartbeat.
Bez jedzenia mogę wytrzymać naprawdę długo. Bez wody ginie się w ciągu paru godzin. Na mrozie znacznie częściej oddaje się mocz, więc nie można zapominać o piciu. Odwodnienie przyspiesza wyziębienie i zwiększa podatność na odmrożenia.
All the guys are supposed to go in one place.
Wszyscy powinni sikać razem, bo wtedy widać, czy ilość moczu się nie zmniejsza.
What looks makes your numbers look lower. Yep. It's a smart way of doing it. And what do you get as a commander?
Well, the big thing as the commander or the leader of that unit, you can look at the urine spots and check the guy's hydration level.
Słusznie. Na co powinien zwrócić uwagę dowódca grupy? Dowódca czy szef grupy powinien obejrzeć ślady moczu na śniegu i pilnować poziomu nawodnienia.
If you see a guy that's starting to urinate and it's looking like orange Kool-Aid or Gatorade, you may have a hydration problem.
Jeśli mocz zaczyna być ciemnożółty, to oznaka, że zaczyna się odwodnienie. Picie wody to nie wszystko. W takim otoczeniu trzeba wiedzieć, co zrobić, żeby się ogrzać. Oczywiście ogrzać się tutaj to pojęcie dość względne.
So if I'm going to build a fire out here, what's the first thing I need to do?
Co trzeba zrobić, żeby rozpalić ognisko?
Find a place to put it. For me, I'm going to use this spot right here, so what do I need to do?
Znaleźć miejsce. Dobra, robimy je tu. Co teraz?
Clear it out.
Trzeba usunąć śnieg. Po przygotowaniu miejsca sierżant Klapper tłumaczy, jak rozpalić ognisko na zimnie i wilgoci.
So my brace goes across the length of my platform.
To będzie podstawa.
There I go.
Now I'm ready to go.
Teraz można zaczynać.
All that fine tinder.
Tu drobne wióry kory.
These are all pretty much the same thing, just a large metal match. This is one I've just mounted into a handle.
To jakby duża metalowa zapałka.
Set it right into the center of your tinder.
Chwytam za rękojeść, umieszczam nad wiórkami
You're going to get that going. Once that's got a good flame, put that up over the top,
i niech się rozpali. Jak płomień złapie, dokładam gałązek od góry i gotowe.
and there we go.
Gdy jest się na mrozie, ognisko to bardzo ważna sprawa. Jeśli jednak ma się czekać na ratunek kilka dni, trzeba wiedzieć, jak zbudować schronienie.
But it's better than 4. We talked about life forms being hazardous.
Drzewa też mogą być niebezpieczne.
That includes